Dlaczego pies wybiera jedną osobę, nawet jeśli otrzymuje troskę i uwagę od wszystkich domowników? Dlaczego właśnie ty, albo wręcz przeciwnie, nie ty, zostajesz jego ulubieńcem? Psy nie rzucają monetą, nie robią rankingów i nie czytają horoskopów. Ich wybór jest intuicyjny, oparty na emocjach, zapachach, reakcjach i codziennym kontakcie. I tak, najczęściej wybierają jedną osobę, wobec której są szczególnie lojalne. Taka decyzja nie zapada z dnia na dzień. To wynik wielu mikrosygnałów. Jak patrzysz, jak mówisz, jak się poruszasz i jak reagujesz w trudnych chwilach. Dziś poznasz 10 zaskakujących, ale bardzo trafnych powodów, dla których pies wybiera właśnie tego jednego człowieka. I możliwe, że zrozumiesz, co możesz zrobić, by stać się dla niego kimś naprawdę wyjątkowym. Psy widzą wszystko. A gdy chodzi o wybór ulubionej osoby, obserwują szczegóły. Kto częściej się bawi? Kto pierwszy napełnia miskę? Kto mówi łagodnie, a kto szorstko? Dla psa to nie przypadkowe gesty, lecz wyraźne sygnały zaufania. Jeśli jedna osoba jest spokojna i konsekwentna, a druga impulsywna i nieprzewidywalna, wybór staje się oczywisty. Niektóre rasy, jak border collie czy labradory, są szczególnie wyczulone na wzorce zachowań. Potrzebują kogoś, z kim mogą się porozumiewać bez słów. Odczytują mimikę, gesty, ton głosu i wyciągają wnioski. Jeśli jesteś uważny, przewidywalny i otwarty, jesteś na dobrej drodze, by zostać numerem jeden. Psia miłość zaczyna się od obserwacji. I ten wybór wcale nie jest przypadkowy. To efekt wielu codziennych testów twoich emocji, reakcji i stosunku do niego. Dla psa głos to jak muzyka i bezbłędnie rozpoznaje, kto brzmi jak ciepła melodia, a kto jak niepokojąca syrena. Wysokie, przeszywające lub rozdrażnione głosy mogą wywoływać niepokój. Spokojny, pewny i łagodny ton budzi zaufanie. Ma to szczególne znaczenie w przypadku wrażliwych ras, takich jak sheltie, pudle czy cocker spaniele. One dosłownie czytają emocje zawarte w tonie głosu. Jeśli mówisz do psa jak do przyjaciela, bez krzyków i presji, on to zapamiętuje. Co więcej, badania pokazują, że psy wolą dziecięcy ton, taki jakim mówimy instynktownie do maluchów i pupili. Jest on przyjazny, nieco wyższy i pełen emocji. Dla psa brzmi jak opieka, bezpieczeństwo i miłość. Więc jeśli chcesz być jego ulubieńcem, nie musisz kupować górę zabawek. Czasem wystarczy mówić ciepłym tonem. Psy to mistrzowie komunikacji niewerbalnej. Rejestrują nie tylko głos, ale i każdy gest, sposób chodzenia, nachylenie głowy. Nawet milcząc, już czytasz się dla psa.
Nagłe ruchy ręką, przytłaczająca postawa czy napięcie w ciele mogą wywołać u niego niepokój. Dotyczy to szczególnie takich ras jak Akita Inu czy Kart. One cenią sobie przestrzeń i delikatne sygnały emocjonalne. Odwrotnie, osoba poruszająca się spokojnie, bez gwałtownych gestów i z otwartą postawą, szybko wzbudza zaufanie. Psy dosłownie zakochują się w tych, którzy są łagodni, przewidywalni i stabilni w swoim zachowaniu. Jakby mówiły, nie jesteś zagrożeniem, przy tobie mogę być sobą. Więc jeśli chcesz, by pies wybrał właśnie ciebie, kontroluj mowę ciała. Nie spiesz się, nie spinaj, nie przytłaczaj. Po prostu bądź spokojnie i życzliwie. Dla psa nie ma nic ważniejszego niż wspólne chwile. To one budują prawdziwe przywiązanie, nie cena karmy czy ilość nowych zabawek. Jeśli nie spacerujesz z nim, nie bawisz się, nie karmisz, twoja szansa na zostanie ulubieńcem topnieje. Każdy spacer, każda zabawa piłką, każde poranne cześć przy misce to nie tylko rutyna. To cegiełki, z których powstaje wasza relacja. Rasy takie jak labradory czy szeltie szczególnie cenią rytuały. One rozkwitają, gdy dzień przebiega według znanego scenariusza u boku kogoś zaufanego. Pies wybiera tego, kto jest obecny. Nie czasami, lecz codziennie. Kto działa nie z obowiązku, a z potrzeby serca. Więc jeśli jesteś tą osobą, która codziennie karmi, głaszcze, wychodzi na spacer, bo chce, a nie bo musi, gratulacje. Jesteś już na pierwszym miejscu. Psy to świetni psychologowie. Doskonale wyczuwają, w jakim jesteś nastroju, nawet jeśli nic nie mówisz. Odczytują twój oddech, wyraz twarzy, rytm ruchów, a nawet zapachy związane z emocjami. Jeśli jesteś spięty, rozdrażniony albo po prostu smutny, pies natychmiast to wyczuje. A jeśli ten stan się powtarza, zacznie mu być przy tobie niewygodnie. Natomiast ci, którzy emanują spokojem, radością i ciepłem, działają na psa jak magnes. Dobrze się czuje obok kogoś, kto nie krzyczy, nie złości się i potrafi szczerze ucieszyć się z jego obecności. Szczególnie silnie widać to u wrażliwych ras, jak Border Collie czy Bichon Frise. One szybko odbierają nastroje i potrafią się nawet do nich dostosować. Pies wybiera człowieka, który tworzy dla niego bezpieczną i ciepłą przestrzeń emocjonalną. Nie tego, kto zawsze się uśmiecha, ale tego, kto jest szczery, kto potrafi spojrzeć łagodnie, powiedzieć coś dobrego i zachować spokój. Świat staje się dla psa przewidywalny i spokojny, gdy człowiek działa konsekwentnie. Jeśli codziennie karmisz o tej samej porze, spacerujesz znaną trasą i reagujesz podobnie w konkretnych sytuacjach, pies czuje się pewnie. Wie, czego się spodziewać.
A to jest niezwykle ważne dla istoty, która nie mówi twoim językiem. Gdy raz pozwalasz wskakiwać na kanapę, a innym razem za to karcisz, albo raz wołasz z uśmiechem, a potem odpychasz, pies się gubi. Taka nieprzewidywalność rodzi niepokój. I choć to może dziwić, może cię oddalić od psa, mimo twojej miłości. Ludzie konsekwentni częściej stają się ulubieńcami, nie dlatego, że więcej karmią czy częściej się bawią, ale dlatego, że ich zachowanie buduje fundament zaufania. Ma to szczególne znaczenie w przypadku psów o wrażliwej psychice, np. labradorów, cocker spanieli czy Shiba Inu. Psy świetnie zapamiętują, kto sprawia, że ich życie jest przyjemne. A człowiek, który nie tylko dba, ale też uczy z cierpliwością i życzliwością, na długo zostaje w ich sercu. Powód jest prosty. Pozytywne wzmocnienie wywołuje radość, pewność i motywację do bycia blisko. Gdy nie tylko wydajesz komendy, ale też nagradzasz za każdy sukces, smakołykiem, pieszczotą czy zabawą, pies kojarzy cię z przyjemnością i bezpieczeństwem. To działa nawet lepiej niż regularne karmienie czy spacery, bo nauka przez dobroć to dialog, w którym pies czuje się rozumiany. Dlatego instruktorzy, którzy używają łagodnych metod szkolenia, często zyskują sympatię nawet trudnych i lękliwych psów, a surowe podejście, krzyki czy kary podważają zaufanie. Szczególnie mocno reagują na to rasy wrażliwe na aprobatę: Golden Retrievery, Sheltie, Pudle i Border Collie. Te psy wychwytują każdą emocję i chcą zasłużyć na pochwałę od osoby, którą uznają za swoją. W chwilach strachu pies nie myśli, on czuje i wtedy instynktownie szuka kogoś, kto daje spokój. Czy to fajerwerki, wizyta u weterynarza, czy burza, pies szuka nie po prostu człowieka, ale bezpiecznej przystani, która ochroni go przed lękiem. Ten, kto w takich chwilach nie krzyczy, nie panikuje, tylko spokojnie głaszcze, mówi cichym głosem albo po prostu siedzi obok, staje się dla psa symbolem bezpieczeństwa. Takie momenty tworzą głęboką więź emocjonalną, której nie zniszczy nawet czas. To właśnie w stresie powstaje myśl: czuję się bezpiecznie tylko przy nim. Ta rola jest szczególnie ważna dla psów lękliwych, takich jak szpice, toy terriery, basenji czy chihuahua. One szybciej zbliżają się do osoby, która potrafi je zebrać w chwili paniki. Jeśli to właśnie do ciebie pies przychodzi, gdy się boi, możesz być pewien, wybór został dokonany.
Pierwsze miesiące życia psa to fundament jego charakteru i relacji z ludźmi. Jeśli w tym wrażliwym okresie pojawi się w jego życiu człowiek, to niemal automatycznie staje się kimś wyjątkowym. To czas, gdy szczeniak uczy się zaufania, bezpieczeństwa i miłości. Kto go karmi, kto grzeje w nocy, kto pierwszy bierze na ręce, kto uczy pierwszych komend, z tym człowiekiem powstaje silne skojarzenie. On jest mój. Ta więź może być tak trwała, że nawet po długiej rozłące pies natychmiast rozpoznaje tego jedynego i okazuje mu prawdziwe emocje. Szczególnie silnie widać to u ras emocjonalnie związanych z człowiekiem, jak labradory, szeltie, pudle czy cocker spaniele. Przywiązanie z okresu szczenięcego może przekształcić się w dozgonną miłość, bo ten, kto był przy nich, gdy świat był obcy i straszny, zostaje oparciem na zawsze. Psy, jako potomkowie wilków, wciąż kierują się instynktem rozpoznawania przywódcy stada. Niektóre rasy są wyjątkowo wrażliwe na hierarchię i intuicyjnie wybierają lidera spośród domowników. To nie zawsze osoba, która najczęściej karmi czy się bawi. Pies przywiązuje się do kogoś, kto emanuje pewnością siebie, zachowuje spokój w trudnych chwilach i potrafi prowadzić, nie dominując. Rasy o silnym instynkcie przywództwa, jak malamuty, owczarki, dobermany, husky czy akity, darzą szacunkiem człowieka, który potrafi wyznaczyć granice bez agresji. Dla takich psów ważne jest poczucie struktury i stabilności. Jeśli jesteś konsekwentny, stanowczy, ale sprawiedliwy i uważny, to właśnie ciebie uznają za przywódcę. Ten wybór nie zawsze jest oczywisty. Nawet w dużej rodzinie pies może lgnąć do osoby, która mówi niewiele, ale ma wewnętrzny spokój. Jeśli to jesteś ty, pies czuje w tobie oparcie, a to znaczy naprawdę wiele. Choć może się to wydawać zaskakujące, pies nie wybiera swojego człowieka przypadkowo. To nie tylko kwestia tego, kto daje jedzenie czy wyprowadza na spacer. Tu działa instynkt, emocje, skojarzenia i subtelna psychologia. Twój zapach, ton głosu, zachowanie, wspólnie spędzony czas. Wszystko to tworzy wewnętrzny portret osoby, przy której pies czuje się spokojny, bezpieczny i kochany. Zignorowanie tych sygnałów to stracona szansa, by stać się kimś wyjątkowym dla swojego psa. A jeśli zauważyłeś, że to właśnie ciebie pies najczęściej obserwuje, szuka twojej aprobaty i biegnie po ochronę, gratulacje! Jesteś dla niego tym jedynym. Pamiętaj, dla psa jesteś całym światem.
Uczyń ten świat ciepłym, stabilnym i dobrym, a on odwdzięczy się miłością bez warunków, bez zdrad i bez wątpliwości. Jeśli w tym filmie rozpoznałeś swojego psa, zostaw lajka i podziel się nagraniem z innymi miłośnikami czworonogów. A przede wszystkim przytul dziś swojego przyjaciela. Potrzebuje tego bardziej, niż ci się wydaje.